Dobrze. Ostrze jest już wyprowadzone. To jest taki nóż użytkowy, niemyśliwski. Ostrze jest bardzo ładnie wyprowadzone, tak troszkę na szybko. Jest to nóż, który ma tutaj funkcjonować w kuchni, prawda? Co teraz? Teraz trzeba ostrze wypolerować i nadać mu ostrość. Do tego służy ta część właśnie. Dobrze. Zobaczymy, jak nóż jest naostrzony. Dla mnie to jest taki sprawdzian, czy nóż, proszę spojrzeć, nóż idealnie goli włosy na przedramieniu. W zasadzie można by tym nożem się w tej chwili ogolić pod prysznicem. No. Może to nie jest estetyczne, ale ja po prostu nie znam lepszego sposobu takiego praktycznego. Czy włos goli? Goli. Proszę spojrzeć. Ostrzenie trwało dosłownie chwilę, profesjonalne, dobre ostrzenie. Bardzo opłaca się ostrzyć tylko dobre stale. Stal kiepska, jakieś noże z Tesco czy inne nie są warte naszego trudu. Nie są warte, po prostu te noże no ostrzą się jakoś kiepsko, długo to wszystko trwa. Ostrości nie trzymają. Noże ze stali damasceńskiej, zwłaszcza dobrej, nóż myśliwski, który być może poostrzymy następnym razem, damasceński, wytrzymuje czasami miesiąc intensywnej pracy. Czasami ostrze nawet co pół roku. Dziękuję za uwagę.